Właśnie rozpoczęliśmy lato, lato, lato czeka. Natomiast nasz apel dotyczy zakończenia roku szkolnego. I to jest chyba właściwy moment, abym poprosiła właśnie o zabranie głosu panią dyrektor szkoły, Ośrodka Rewalidacyjno-Wychowawczego i naszych przedszkoli. Bardzo proszę.
Piękny rok minął nam. Wszyscy jesteśmy zdrowi, uśmiechnięci. Dzisiaj mamy piękną pogodę. Więc słuchajcie, ja tak myślę, że na wstępie za wszystko, co nas tutaj spotkało w tym roku, za to dobro, powinniśmy podziękować Panu Bogu, tak? Więc wspólnie wstańmy i podziękujmy Mu za to. Chwalmy Go za to, że mogliśmy wszyscy przeżyć ten piękny rok razem z naszymi nauczycielami, z rodzicami. Ci, co mogą oczywiście. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chciałabym podziękować wszystkim pracownikom ośrodka, przede wszystkim lekarzom, też tutaj logopedom, psychologom, wszystkim, którzy uczestniczyli w waszej, żeby wam pomagać. To jest bardzo ważne, że są ludzie, którzy stoją na waszej straży, waszej przyszłości. I myślę, tak jak modliliśmy się do anioła, każdy z nas ma tego anioła i te anioły chodzą wokół nas. A są nimi też ci, którzy dają dobro, dają dużo pomocy dla was. Myślę, że teraz te wakacje dla was będą jakimś dla niektórych odpoczynkiem. Może gdzieś wyjedziecie na wakacje. To pamiętajcie o tym, że zawsze ktoś czuwa nad wami. Dziękuję rodzicom, którzy z ogromnym poświęceniem, bo bez was, kochani rodzice, też by nie było tutaj waszych dzieci. Macie do nas zaufanie, przyjeżdżają te dzieci do nas, aby uczestniczyć w terapiach, w szkołach, we wszystkich zajęciach, które są tutaj możliwe. Bez was nie byłoby dzieci.
A my nie czulibyśmy się potrzebni, gdyby nie było dzieci i młodzieży. Wszyscy razem jesteśmy sobie nawzajem potrzebni. Rodzicom również życzę wszelkich łask Bożych, dużo uśmiechu, radości i żebyście naprawdę mile spędzili te wakacje. Ośrodek będzie czynny przez okres wakacyjny, także będą dyżury i tak jak co roku nie mamy przerw, również przedszkole będzie czynne. Są opiekunowie, będą zajęcia oczywiście dostosowane do wakacji. Także kochani, cieszę się, że Was widzę, uśmiechnijcie się i zapraszam do tutaj dalej występów, a od całego zarządu stowarzyszenia również dla wszystkich Was najlepsze życzenia i tego, żebyście zawsze byli szczęśliwi.
Przyszedł ten moment, kiedy rodzice chcieliby zabrać głos.
Również w imieniu wszystkich dzieci i rodziców chciałabym serdecznie podziękować za opiekę, za uśmiech, za dobre serce, po prostu za wszystko, co dla naszych dzieci robicie. Dziękujemy bardzo.
Teraz, kochani moi, zapraszam Was do takiej króciutkiej inscenizacji. Za pomocą rapu nasze trio KKK pokaże nam, co sądzi o tym, że upływa czas w szkole. Zapraszam Klaudię, Kamila i Krzysztofa.
Nie do wiary, jak szybko płynie czas. Wczoraj mali, dziś dorosły świat. Wciąż pamiętam pierwszy szkolny dzień, tak wyraźnie widzę to. Moja szkoła, jak majowy dzień, czasem słońce, czasem chwile złe. Pierwsza miłość, pierwsze smutku łzy, nigdy tego nie zapomnę.
W życiu Różne drogi i właśnie jedną kończymy. I choć nauki materiał dość drogi, to klasową księgę zakończymy. Bo ta księga to nasze wycieczki, bo ta księga to nasze wspomnienia, bo ta księga to z lekcji ucieczki, bo ta księga to nasze marzenia. A teraz przyszło nam nową księgę otworzyć, czy lepsze wspomnienia stworzyć.
Pierwszy wspólny rok. Za serce, uśmiech, dobre słowo, zachętę do pracy, gdy nic się nie udawało i pochwałę, gdy wszystko szło dobrze, za pomoc w odkrywaniu tego, czym jesteśmy lepsi, przekonywanie, że możemy zrobić więcej, niż się nie spodziewamy, za pokazanie nam, że się liczymy, jesteśmy ważni, za to, że tak w wielu sytuacjach mogliśmy zawsze na Panią liczyć. Dziękujemy, życzymy dobrego wypoczynku i do zobaczenia po wakacjach. Dziękuję.
Dziękujemy za trud włożony w nasze wychowanie, za poświęcony czas, przekazaną wiedzę, za każdy pierwszy krok. Pomóż mi, bo mi prowadzający nas w krąg nowych, nieznanych spraw, za uśmiech, serce i cierpliwość. Dziękujemy.
Za wielki trud włożony w edukację, za wiedzę, serce i dobro. Dobre słowo i miłość wychowanie. Życzymy przekazana wiedza Serce
Należycie wykorzystującymi
jestem kochany.
Tak. A Pan jeszcze czyni
Panie czyni
zostanie na długo
kogo serce.
Bardzo, bardzo dziękujemy. Pięknie.
Wypisnęły kwiaty, żaby sadzawce podpaliły ogień,
Księżyc na niebie
pozapalał gwiazdy.
Siedząc nad brzegiem
Spokojnie czają,
słuchamy
mojego taraku, mówiłeś do mnie,
daleki i obcy,
mówiłeś do mnie, że to nasze lato. O pachnące miętą lato, koloru malin, lato zielonych lasów,
lato kukułek i czaje,
lato pachnące miętą lato, koloru malin, lato zielonych lasów,
lato kukułek i czaje. Przebiegły a pod kopyta już zdjęte kwiaty.
galopem,
Żaby w wygasiły ogień, księżyc na niebie już pogasił gwiazdy.
Zaprawce siły ogień,
Siedzą spokojnie nad brzegiem ruczają, słuchają dźwięku mojego roku.
słuchają wiatru tata roku.
Mówiłeś do mnie, daleki i obcy, mówiłeś do mnie, że się kończy lato. Lato
Pachnące miętą lato,
koloru malin, lato zielone lasu, lato kukułek i czajek,
lato
pachnące miętą lato, koloru malin, lato zielone lasu, lato kukułek i czajek. Bardzo dziękujemy.
Byliśmy się urok. Odrabialiśmy lekcje. Koniec, kropka, stop! A teraz nam się nie chce. Przez cały roczek, skoro świt, dawaliśmy tak grzecznie. Teraz koniec, kropka, stop! Teraz nam się nie chce.
Za uśmiech, dobre słowo, zachętę do pracy, gdy nic się nie udawało i pochwały, gdy wszystko szło dobrze, za pomoc w odkrywaniu tego, że jesteśmy najlepsi i przekonywaniu, że możemy zrobić więcej, niż się spodziewamy. Za pokazanie nam, że się liczymy i jesteśmy ważni, za przełamanie strachu do rzeczy nieznanych i niezrozumiałych, za to, że mogliśmy zawsze na Panią liczyć, za trzy kolorowe lata nauki, które wniosły w nasze życie tak wiele radości. Dziękuję.
Nauki. Dziękujemy za wszystkie starania, które wkładają Państwo w nasze wychowanie i edukację. Wierzymy, że ten wysiłek uczyni z nas ludzi mądrych i szlachetnych. Dziękujemy za codzienne, niezwykle trudne i mozolne budowanie naszych wnętrz. Zdajemy sobie sprawę, że na efekty tej pracy trzeba będzie czekać długo i cierpliwie, ale przyjdzie czas, kiedy stanie się ona widoczna. Dziękuję.
Czym jesteśmy najlepsi? To przekonywali, że możemy zrobić więcej, niż się Za pokazywanie, że się liczymy i jesteśmy ważni. Za to, że w wielu sytuacjach mogliśmy zawsze liczyć na naszą pamięć.
Tato już tato, tato już tato, kup bilet do przygody. Tato już tato, będziemy boso chodzić. Tato już tato, już w drogę schodzić czas. Gdy ciepły dzień, to mamy play, na spacer chciałbym iść. Już pora wstać i nowy świat, a tata jeszcze śpi. Chcę robić na drzewo wejść i z góry patrzeć w dół. Zeskoczyć piach i chociaż raz przeskoczyć z tatą mur. Tato już tato, będziemy znów jeziory. Tato już tato, kup bilet do przygody. Tato już tato, będziemy boso chodzić. Tato już tato, już w drogę schodzić czas. Gdy ciepły dzień, popłynąć chcę, przez słomkę wodę pić. Na piasku spać i trawę rwać, do lasu z tatą iść. Maliny jeść, jagody też, w kałuży szukać żab. Tu rośnie grzyb, tam ślimak śpi, na głowę chrabąszcz spadł. Tato już tato, będziemy znów jeździły. Tato już tato, kup bilet do przygody. Tato już tato, będziemy boso chodzić. Tato już tato, już w drogę schodzić czas.
Jeszcze pragniemy podziękować bardzo gorąco pani dyrektor Annie, bo gdyby nie ona, no to nas by też tutaj nie było i ona nas tak dużo wspiera. Także bardzo dziękujemy za cały czas.
To prawda, gdyby nie 24 lata temu ta rodzina nie stworzyła tego miejsca, nie moglibyśmy się tutaj zaprezentować. Ja nie mogłabym
Bóg kocha mnie takiego, jaki jestem. Raduje się każdym moim
Zmęczeni jesteście krzykliwi, ja się czuję jak w wiosce Apaczów. Okrzyki, intensje. No słuchajcie, teraz. Idźcie do sal, dostaniecie świadectwa i miłych wakacji, i przyjemnego pobytu też u nas w Mikoszowie. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże wam wszystkim.
Dziękuję.